Siemaneczko ludziska, z tej strony Elokros, a to jest M F O trzy, darmowa gra online. Tak. To będzie gra, w którą może zagram z fioletowym kumplem, ale tak to nie będę grał z nim. Znaczy na razie nie, gdyż pierwszy odcinek, no to przejdę samouczek. Na razie przejdę na szybko, nie zbieram w ogóle itemu, gdyż um, raczej się nie przeniosą. Um, ogólnie gra jest um, to taka fajna gra. Wybierałem już awatar, miałem już siódmy poziom. Elokros, ej, ty gdzie jesteś? Gdyż to mój nick. Własny brat mnie nie poznaje. Dlaczego mnie nie widzi? Wygląda jakoś dziwnie. Lepiej, lepiej za nim pójdę. No. Idzie gdzieś. Poszedł na grób ojca? Muszę go dogonić. Co się dzieje? O ja, ptak. Natius! O ja. <clears throat> Pomogę ci, Elokrosyt. Soldius. I Soldius? Ale jak? Skąd? O co tu chodzi? Nie czas na wyjaśnienia. Przygotuj się do walki. Ło, coś się stało. osiemset H P ma. <clears throat> Użyjemy zwykłego ataku, gdyż tylko tego możemy. <clears throat> Mam te zakładki przedmioty. Ale zabijmy go może już. Oby był jakiś kryt czy coś. No nie. <clears throat> Boże, dwieście osiemdziesiąt on z tego bije. Ale to był krytyk w sumie. Wstawaj, śpiochu! Uff, uff, to był zły sen. Co ci się śniło, synku? Ale nic takiego, mamo. Już prawie południe, jeszcze chwila i spóźni się na lekcję u mistrza Soldiusa. Zjem coś szybko i już mnie nie ma. Na stole czeka soczyste jabłko. Tu jest nasz brat Natius. To już jest prawdziwy świat, więc jednak wolę zbierać te rzeczy. Mam miksturki Hapsul. Miał zły sen. Śniło mu się to samo co ja. Elokrosyt, poczekaj jeszcze chwilkę. No, co jest, mamo? Mam tutaj świeżutki chleb dla mistrza Soldiusa. Mhm, fajnie. Dla mnie marne jabłko, a dla mistrza pachnący chlebek. Dzięki, mamo. No naprawdę, no i my dostajemy jakieś głupie jabłko z jabłoni, a on jakiś świeżutki chlebeczek, który smakuje tak. I tak zjem go po drodze. Tak zjem ten chlebek. Słyszałam? Zamykaj już wreszcie. Znaczy zmykaj. Dobra, Dili. Mamy tu miasto Dili. O, tam mi się ukryło. Tam widziałam skrzynkę. Jak miło, że bogi gry czasami tak pomagają. O, pięć jabłek.
Hm, pewnie jabłkowe drzewo. <clears throat> Okej. A wejdziemy sobie na górę. Ciekawe, co się stanie. <clears throat> A dobra. Mistrz Saldius jest tu. Ale tu jest jakaś panna. Witaj, Elokrosyt. Moje życie legło dzisiaj w gruzach. Cześć, Fiona. Coś takiego strasznego się stało. Zgubiłem pierścionek zaręczynowy, który podarował mi narzeczony. Jesteśmy zaproszeni na uroczystą kolację jego rodziców, którzy zupełnie będą chcieli obejrzeć pierścionek, na który, za który zapłacili. Ja takie spojrzę im, ja, jak ja im spojrzę w oczy, jeszcze ślub odwołają. Chętnie pomogę ci poszukać, ale teraz się śpieszę na lekcję u mistrza Saldiusa. Spróbuj sobie przypomnieć, gdzie ostatnio byłaś, kiedy dokładnie zauważyłeś ten pierścionek. Hehehe, przed chwilą to usłyszałem. <clears throat> Dobra, pójdźmy do tego mistrza Saldiusa. Nie będziemy już. E, pani, dobra. Mam... Um, witaj, Elokrosyt. Już myślałam, że dzisiaj nie, się nie pojawisz. Co tam trzymasz za sobą? Mama przysyła świeczki bochenek chleba. Dziękuję, pachnie wyśmienicie. A teraz... Ale teraz nie czas na jedzenie. Mam dla ciebie dobrą wiadomość. Sprawdzian z teorii, który pisałeś wczoraj, wypadł na piątkę. Myślę, że jesteś już gotowy, aby zacząć trening na potworach. Będę mógł walczyć? Już nie mogę się doczekać. Tak, ale najpierw musisz zdecydować, czy chciałbyś zostać wojownikiem, czy magiem. Hmm, mag? Ja wolę maga. Dobrze, w takim razie będziesz szkolił się na maga. Pamiętaj, że magowie używają głównie zaklęć, nie powinieneś używać fizycznych, gdyż w wykonaniu magów są, jest to bardzo słabe. Będę tym pamiętał, mistrzu. Nadszedł czas, byś założył ekwipunek. Co my tu mamy? To będzie w sam raz. No i zyskaliśmy różdżkę oraz pocisk magiczny. No, nawet fajnie, że mamy pocisk magiczny. Okej, wezmę jeszcze tu mm, uzbrojenie. No i to wszystko, co mamy. Okej. Mm, miałem jeszcze zaklęcia. Pocisk magiczny. <clears throat> Dobra, więc wyjdźmy, pogadajmy jeszcze z kimś może. Chwileczkę, albo nie. Pomocy! Co się stało? Mama? Natius został porwany. Kto, kiedy, jak? Wybrałem się za ciosem na grób Heralda, pewnie mam cię drogę zostawioną dwóch żołnierzy, jeden z nich przewrócił mnie na ziemię, drugi chwycił Natiusa i nagle uciekli. Mów trochę wolniej, gdyż nie nadążamy. Mów, mówili coś, dokąd poszli? Słyszałem tylko, jak mówili do siebie, że niejaki wypłaci bardzo złoto za dostarczenie chłopca do latarni. To tylko nie już nie wiem, że nie że pojawili się. No ono mówi za szybko, rozumiecie coś z tego? Trener, jesteś pewna? To niemożliwe. A kim jest Handrak? Znasz go, mistrzu? Staranek był kiedyś znajomym twojego ojca Heralda. Myślałam, że już nigdy o nim nie usłyszę. To bardzo zły człowiek. Musimy więc czym prędzej uratować Natiusa. Natychmiast wyruszam do Eterni. Nie możesz przecież sam iść tak podróż przez wioskę jest bardzo niebezpieczny. Dam sobie radę, prawda, mistrzu Soldiusie? A Mario, chętnie sam bym wyruszył na ratunek, ale mam swoje lata. Już swoje lata. Poza tym ktoś musi pilnować naszych domów na wypadek, gdyby Handrak znowu nasłał na wioskę swoich sługusów. Wiem, wiem, jak niebezpieczna może być podróż do Eterni, ale chyba nie mam innego wyjścia. Przecież musimy ratować Natiusa. Mamo, zanim się zorientujesz, wrócę z Natiusem. Wszystko będzie dobrze, prawda, mistrzu? Hola, hola! Do podróży trzeba też się dobrze przygotować. Nie wypuszczę cię z wioski, dopóki nie będziesz minimum szóstego poziomu doświadczenia. Jeśli się postarasz, nie powinno ci to zająć więcej niż jednego dnia. Skoro Soldius mówi, że sobie poradzisz, to, możesz, to może być dobrej myśli. W takim razie idę szyb- szykować rzeczy niezbędne do wyprawy. Co zaraz rozpocznę, zostanę zupełnie sama. Wow, to było straszne. Nie ma czasu do stracenia, Elokros it. Czym prędzej zacznij trening na potworach w Dębowym Borze i wróć tu, jak zdobędziesz szósty poziom. Dobrze, mistrzu, już mnie tu nie ma. Pamiętaj, że zawsze możesz przyjść, jak będziesz miał dodatkowe pytania. Będę o tym pamiętał, mistrzu. Wow, widzieliście, co się stało? Mm, moj, nasza mama wbiła do pokoju, aby mógł opuścić wojnę, muszę zdobyć wioskę, muszę zdobyć szósty poziom doświadczenia. Może czas odwiedzić rynek. Stamtąd przejdę do Dębowego Boru, gdzie będę, gdzie znajdę potwory do treningu. No więc ciekawie nie jest, może ona sobie coś przypomniała. Wracam zgodnie z obietnicą. Czy udało ci się przypomnieć, gdzie ostatnio nosiłaś pierścionek? Przychodzi mi na myśl tylko jedno miejsce, ale trochę się wstydzę. Skoro mówiłaś A, to powiedz i B. Chcesz odzyskać pierścionek? Wczoraj w nocy wymknęłam się z domu na spotkanie z moim narzeczonym. Spotkaliśmy się przy kamiennej kolumnie w Dębowym Borze. Gdy obudziłam się rano, pierścionka już nie było, więc pewnie zgubiłam gdzieś po drodze. O rzeczy się dowiaduję.
Dobrze, postaram się iść pod kolumny i odnaleźć pierścionek. Dziękuję! Poszłabym sama, ale wiesz, że nie mogę opuszczać wioski, a w nocy nie mam, nie mogę, nie mam tam czego szukać. Ostrzegam tylko, że droga do kolumny wiedzie przez mroczną jaskinię. Gdyby nie mój narzeczony, sama bym mm, przez nią nie przeszła. A, dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Wejdę do domu i się tam z wami pożegnam. <clears throat> Więc okej, to było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam. Do kolejnego odcinka i na razie. I cześć!